Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Jest ze mną poseł Krzysztof Bosak, kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Jest również ze mną poseł Dobromir Sośnierz. Szanowni Państwo, mija kolejna rocznica wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. Po raz kolejny Unia Europejska rozszerza swoje kompetencje. Coraz, coraz bardziej rozbudowywane jest federalne unijne państwo. Szanowni Państwo, oddaję głos Krzysztofowi Bosakowi.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, dziękuję za przybycie na naszą konferencję prasową, witam serdecznie internautów, którzy oglądają nasz, naszą transmisję. Jesteśmy tutaj dzisiaj pierwszego maja, jak co roku. To data, w której przypominamy o polskiej suwerenności. Zwolennicy rozbudowy Unii Europejskiej świętują tego dnia integrację Polski z Unią Europejską. My, czyli środowiska konserwatywne, wolnościowe, narodowe, eurosceptycy różnych nurtów, zawsze pierwszego maja przypominamy o polskiej suwerenności, o polskiej niepodległości, o tym, że to nie tylko hasła, to nie tylko symbole, ale to konkrety wyrażające się w tym, jak brzmią przepisy traktatów międzynarodowych, jak traktujemy swoją własną konstytucję, jak dbamy o swoją gospodarkę. Chciałbym dzisiaj zwrócić szczególną uwagę właśnie w tym miejscu, bo w tym miejscu rok temu, kiedy nie było tych wszystkich ograniczeń, kończył się Marsz Suwerenności. dziesięć tysięcy polskich patriotów w tym miejscu zebrało się pod budynkiem, w którym za mną jest przedstawicielstwo Komisji Europejskiej w Polsce, a więc tej instytucji, do której politycy różnych partii, od prawicy do lewicy, zdecydowali się przesunąć kilkanaście różnych kompetencji naszej władzy, poddać nas pod władzę obcą, pod władzę złożoną prawie wyłącznie z urzędników zagranicznych. Przypomnijmy, że mimo tak wielu lat obecności Polski w Unii Europejskiej, w Komisji Europejskiej na palcach jednej ręki można policzyć procent urzędników, którzy mają pochodzenie z Europy Środkowej lub Wschodniej. Oddaliśmy się pod obcy zarząd. Tutaj jest przedstawicielstwo tego obcego zarządu. I tutaj w zeszłym roku spotkało się dziesięć tysięcy polskich patriotów. Ja na ciężarówce, która stała dokładnie za kamerami, które stoją przed nami, wygłaszałem przemówienie. Dziś fragmenty tego przemówienia w specjalnym klipie przypominającym o polskiej suwerenności umieścimy w internecie. Natomiast to, na co chcemy zwrócić uwagę, to jak bardzo w błąd jest wprowadzane polskie społeczeństwo co do postawy polskiego rządu. Media rysują sztuczny podział, jakoby rząd w Polsce był krytyczny wobec Unii Europejskiej, a Unia Europejska krytyczna wobec polskiego rządu. To prawda, że powstał konflikt o sądownictwo. To prawda, że polski rząd po protestach społecznych, które sami organizowaliśmy w dwa tysiące czternastym i piętnastym roku, odstąpił od przyjęcia imigrantów wpuszczonych do Unii Europejskiej ze złamaniem zresztą prawa międzynarodowego przez Angelę Merkel.
Ale to nie zmienia faktu, że rząd Prawa i Sprawiedliwości jest rządem prounijnym. Jest rządem, który zawsze i partia Prawo i Sprawiedliwość zawsze w swoich fundamentach swojego myślenia wspierała integrację europejską. Czym jest Unia Europejska? Unia Europejska jest ramą współpracy międzynarodowej, która zamiast ułatwiać współpracę międzynarodową, ułatwiać handel, ułatwiać wymianę kulturalną, ułatwiać koordynację polityki obronnej, czemu zresztą służy NATO, osobna organizacja, też z siedzibą w Brukseli. To Unia Europejska wyrazem pewnej pychy europejskich polityków, szczególnie zachodnioeuropejskich, postanowiła zostać europejskim mocarstwem, superpaństwem. Do tego gmachu konstrukcji brakuje jednego elementu: niezależnych, samodzielnych źródeł finansowania. I co w kryzysie robi premier Mateusz Morawiecki? Przedstawia projekt czterech nowych podatków, które mają być zbierane na forum unijnym. W naszej ocenie jest to po prostu zdrada polskich interesów narodowych. Jest to uderzenie w to, co zostało z naszej suwerenności. Te cztery podatki, przypomnijmy, enigmatyczne, nigdy nie dyskutowane w polskim Sejmie, nigdy nie dyskutowane w kręgach eksperckich. To podatek od śladu węglowego, to podatek cyfrowy, to podatek od jednolitego rynku i to podatek od transakcji finansowych. Mam tu przed sobą kilkunastu polskich dziennikarzy. Proszę Państwa, kto z Was wie, na czym te podatki mają polegać? Kto z Was, z Państwa, z mediów wie, w jakiej wysokości miałyby one być ściągane z polskich firm i z polskiego społeczeństwa? Kto z Was, z Państwa, z dziennikarzy, z mediów ma gwarancję, jaka część tych podatków, która trafi do Brukseli, wróci do polskiego społeczeństwa? Prawda jest taka, że nikt. Dlaczego media nie zadają Mateuszowi Morawieckiemu pytań o to? Dlaczego nie przycisną go? Skąd on wziął te podatki? Kto mu to napisał? Kto to wymyślił? Czyje pomysły rezonuje ten człowiek, który wywodzi się z sektora bankowego, a jest polskim premierem? Dlaczego, jeżeli stoi na czele partii nominalnie konserwatywnej, nominalnie patriotycznej, nominalnie wydającej setki milionów na obchody niepodległości, dlaczego wspiera stricte antyniepodległościowe projekty? Przecież wiadomo, że kiedy raz przesuniemy na, na poziom unijny kompetencje w sprawach podatkowych, one nigdy do nas już nie wrócą, bo żadne kompetencje przesunięte na poziom unijny nie wróciły do Polski. Przecież wiadomo, że to długookresowa strategia Unii Europejskiej, by rozszerzać swoje kompetencje bez podstaw traktatowych. Co mówi się nam w tej chwili? Dlaczego musimy być podporządkowani wszystkiemu, co zarządzi Bruksela? Bo jest wyższość prawa unijnego nad prawem polskim. Po traktacie lizbońskim, który poparła P S L, S L D, Platforma Obywatelska i Prawo i Sprawiedliwość oczywiście. Po traktacie lizbońskim oczywiście ta wyższość jest, ale wcześniej, wcześniej Unia Europejska nie miała osobowości prawnej, a po raz pierwszy, gdy powstała idea wyższości prawa unijnego nad prawem narodowym, to konstytucje miały pierwszeństwo i ta idea została niejako z powietrza przez Europejski Trybunał Sprawiedliwości wymyślona. I tak samo teraz jest w kwestiach podatkowych. I my mamy tutaj wierzyć na słowo, pytanie komu, bo nikt żadnych obietnic nie składa. Mamy wierzyć na słowo, że stworzymy cztery nowe europejskie podatki, I one wrócą do Polski. No ale kto nam da tą gwarancję? Czy mamy być znów naiwni? Czy mamy znów się dać oszukać? Tak jak się dawaliśmy oszukać, że na przykład w strukturze Unii Europejskiej wymiar sprawiedliwości albo polityka imigracyjna będą wyłączone z kompetencji scentralizowanych. A teraz się okazuje, że mamy naciski i naciskom rząd ulega. Przecież już uległ w sprawach sądownictwa. Więc komu tu mamy wierzyć? Na pewno nie Prawu i Sprawiedliwości, na pewno nie Mateuszowi Morawieckiemu, na pewno nie mojemu kontrkandydatowi w wyborach prezydenckich, Andrzejowi Dudzie, panu prezydentowi, który zaproponował, żeby Unię Europejską wpisać do konstytucji. Mieliśmy takie pojęcie w czasach komunizmu jak człowiek sowiecki. Byli to ludzie, którzy przyjęli myślenie polityczne, gdzie ośrodkiem lojalności była Moskwa. Dziś mamy takie pojęcie jak człowiek europejski, człowiek unijny. Oni sami się określają Europejczykami. My tutaj jak stoimy, Ania Bryłka, rzecznik mojej kampanii, Dobromir Sośnierz, były europoseł, który walczył o nasze wolności w Parlamencie Europejskim, demaskował absurdy. To my jesteśmy Europejczykami, bo my potrafimy zachować się suwerennie wobec tego, ktoś, co, co ktoś nam narzuca. A europejskość zawsze polegała na różnorodności kultur narodowych, nie na centralizacji. Europa, która zostanie ostatecznie i całkowicie w każdej dziedzinie scentralizowana, będzie przypominała Związek Sowiecki, a nie Europę, która opiera się na różnorodności i umrze gospodarczo, bo ta centralizacja, którą Unia Europejska proponuje, coraz większe pogłębianie tak zwanej jednolitości rynku unijnego, nie prowadzi do rozwoju gospodarczego. To prawda, że Europa, Unia Europejska w tej chwili jest najbogatszym blokiem państw, ale jednocześnie jest blokiem państw, który od lat najwolniej się rozwija. Dlaczego o tym się nie mówi? A społeczeństwo ma mieć, za przeproszeniem, zatkane usta, zatkane usta pieniędzmi, dlatego że oczywiście rząd przedstawi to na forum opinii wewnętrznej, na forum stacji, państwa stacji telewizyjnych, które referują społeczeństwu stanowisko rządu, że te cztery nowe podatki mają służyć temu, żeby utrzymać wysoki poziom transferów do Polski. No ale czy to jest wystarczające uzasadnienie, żeby wyrzekać się suwerenności w sprawach gospodarczych? To nie jest wystarczające uzasadnienie. Od lat na forum, od lat na forum unijnym, proszę Państwa, toczy się dyskusja o podatku i jednolitej dyrektywie w sprawie podatku dochodowego. Do dziś ta dyrektywa podatku dochodowego dla firm nie została ujednolicona. Dlaczego? Bo państwa mają różne interesy. Konstrukcja podatku finansowego, transakcji finansowej w różny sposób podchodzi do interesów różnych państw. Oddaję głos europosłowi Dobromirowi Sośnierzowi. Niech powie, jak to wygląda z perspektywy europosła. Niech powie, jak wygląda legislacja, centralizowanie Unii z perspektywy Parlamentu Europejskiego.
Witam Państwa, witam znakomitego kolejnego słuchacza, pana marszałka. W zeszłym roku nie tylko, że nie było tych wszystkich ograniczeń, ale też było cieplej, w związku z tym widzę, że Ministerstwo Klimatu jednak wzięło się do roboty, nie od parady i to chyba również zasługa Unii Europejskiej zapewne. A mówiąc bardziej poważnie, jesteśmy w Unii już kilkanaście lat, tymczasem dochodzą mnie słuchy, że nadal mimo tych szesnastu lat w Unii niektórzy nie zdążyli sobie policzyć, czy nam się to wszystko naprawdę opłaca. Są ludzie, którzy twierdzą, że my nas zarabiamy na członkostwie w Unii. No to uświadommy sobie ten bilans wpływ, przepływów finansowych między Polską a Unią, czyli tam skład, te wpływy minus składki, no to jest, to zależy jak kto liczy, tam między półtora a trzy procent, przyjmijmy, że dwa procent. No to ja mam, ja ma, ja mam, ta, ja mam taką ofertę dla, dla wszystkich państwa. Niezależnie ile kto, ile kto z państwa zarabia, ja oferuję państwu, że dopłacę państwu dwa procent do wynagrodzenia. Ale to nie będzie na takich zasadach, że żeby najpierw coś dostać, to musicie tam, czy tam połowę, czy jedną trzecią wpłacić do mnie w postaci składki. Żeby cokolwiek dostać, żeby cokolwiek dostać, to pan później powie. Żeby cokolwiek dostać, to będziecie musieli napisać do mnie wniosek, jak będę rozpatrywał. Te wnioski będą na takie rzeczy, na jakie ja uznam, że są za stosowne. Jeśli złożycie mi wniosek na telewizor, ja wam powiem, że nie, u mnie są wnioski w tym roku na malowanie przedpokoju, a nie macie, macie boazerię w przedpokoju, no to no trudno, nie łapiecie się. Będę wam wydawał dyrektywy, tak w tempie, w tempie mniej więcej, w, w tempie mniej więcej jedną na dzień. To pan, pan, pan sprostuje później, tak. W, tem, w tempie mniej więcej jedną dziennie będziemy, będę panu wydawał dyrektywy i pan będzie musiał ich słuchać. Jeśli pan ich nie będzie słuchał, oczywiście, no, no tak, no tak jest, pan musi ją wdrożyć u siebie, tak no upraszczajmy. Pan będzie musiał wdrożyć te, wdrożyć, tak no, powołamy w takim razie, powołamy w takim razie parlament, w którym ja i moja ekipa będziemy mieli większość, a pan będzie miał mniejszość i w każdej, i w każdej, i w każdej sprawie, no nie, stara Unia ma większość i w każdej sprawie pana przegłosujemy. Jeśli w dodatku pewnego dnia, jeśli, no i my będziemy mieli zawsze większość, my sobie tak policzymy, że, że my z Konfederacji będziemy mieli większość, a pan będzie musiał wieszać konfederackie flagi, żeby się ubiegać o nasze wnioski. Jeśli w dodatku pewnego dnia uznamy, że, że u pana nie ma praworządności, a Bóg jeden wie, na jakiej podstawie my to uznamy, to nie tylko figę pan dostaniesz, ale jeszcze będziesz pan płacił dla nas kary. I teraz zapraszam pana do wypisania wniosku akcesji do takiej mojej Unii. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo. Jak pewnie zauważyli już internauci, dziennikarze, dołączył do nas związany z Platformą Obywatelską przedstawiciel obozu tak zwanych Europejczyków. Pan były... Pa, mówiłem o tym, zanim pan do nas dotarł, że my jesteśmy prawdziwymi Europejczykami, bo potrafimy myśleć w sposób suwerenny. Natomiast dołączył do nas pan Radosław Sikorski. Dziękujemy za obecność, dziękujemy za pańskie uwagi. Nie, nie, proszę nie stawać z nami, ponieważ nie należy pan do naszego...
Dlaczego? Jesteśmy przed przedstawicielstwem Unii Europejskiej.
Proszę, proszę nie, proszę nie zakłócać naszej konferencji prasowej, panie ministrze. Proszę, proszę zapanować nad nerwami.
Proszę nie kłamać o Unii Europejskiej.
Nie jesteś...
Wprowadzacie pa- państwo błąd opinię publiczną.
Proszę się odsunąć, panie ministrze. Jeżeli mają państwo, dziennikarze, jakieś pytania, to zapraszam do zadawania.
Ja też chętnie odpowiem.
Proszę zachować dystans wynikający z zasad higienicznych.
No właśnie, proszę założyć maskę.
Czy są jakieś pytania? Proszę bardzo.
Panie pośle, chciałbym się zapytać, jak pan odbiera list byłych prezydentów
Nie słyszę pana, proszę mówić głośniej.
Jak pan odbiera list byłych prezydentów i premierów, którzy piszą między innymi, że wybory w takiej formule uniemożliwiają obywatelom skuteczną kontrolę uczciwości i są zagrożeniem dla życia i zdrowia?
Nie wiemy, w jakiej formule odbędą się wybory, w związku z czym, w związku z czym trudno mi powiedzieć dokładnie, jak to będzie wyglądało. Po prostu musimy spokojnie zaczekać, aż rządząca większość uchwali przepisy, o ile zdoła je uchwalić, i wówczas będziemy się do tego odnosić. W tej chwili właściwie wybory powinny się odbyć w terminie dziesiątego maja w formule osobistej. Wiemy, że nie mamy sformowanych komisji wyborczych, mówi się dużo o wyborach korespondencyjnych, natomiast czy one się w tej formule odbędą, po prostu nie wiemy. Dlatego ja myślę, że przedwczesne jest komentowanie, w szczególności mówienie o zagrożeniu życia. Wydaje mi się, że musimy zachować spokojną, umiarkowaną retorykę, też po to, żeby nie tworzyć tego wrażenia, że opozycja jest rozhisteryzowana, a obóz rządzący panuje nad sytuacją, bo to jest sytuacja absolutnie sprzyjająca wyłącznie obozowi rządzącemu.
I drugie pytanie, chciałem zapytać również o pana Kamila Zaradkiewicza, człowieka ministra Ziobry, wybranego przez prezydenta Andrzeja Dudę na tymczasowego prezesa Sądu Najwyższego. Jak pan ocenia ten wybór? Czego się pan spodziewa po tej kandydaturze? Czy wierzy pan w jego niezależność czy niezawisłość sędziowską?
No, Kamil Zaradkiewicz jest osobą oczywiście, która związała swoją karierę z obozem obecnie rządzącym. Jest zaufanym człowiekiem tego obozu. Wcześniej pełnił ważne funkcje w Trybunale Konstytucyjnym.
Mam nadzieję, że pan się tam nauczy trochę Unii.
W tej chwili został przeniesiony do Sądu Najwyższego. W związku z czym jakby zupełnie mnie to nie zaskakuje.
No, więc dyrektywy nie są narzucane.
Było jasne, że spróbują kogoś lojalnego wobec siebie umieścić na tej funkcji.
Panie, dyrektywy nie są narzucane. No tak, jak się je uchwali wspólnie.
Myślę, że będzie wiernie służył obozowi rządzącemu.
Trzeba wdrożyć dyrektywę, znaczy wspólnie spełnić, spełnić wymogi.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania inne?
Są tam narzucone.
Apeluję o to, aby w rocznicę wstąpienia dobrowolnego po referendum narodowym do Unii Europejskiej nie wprowadzać Polaków w błąd co do tego, jak ona działa. Takie kłamstwa w wykonaniu polityków, mediów doprowadziły do Brexitu, który jest bardzo niekorzystny dla Wielkiej Brytanii. Ja
Panie ministrze, to ja mam do pana pytanie. Skoro pan przyszedł trollować naszą konferencję prasową, rozumiem jako, jako wysłannik mojej kontrkandydatki pani Kidawy Błońskiej, być może nie słyszał pan całości, ale jeżeli pan zarzuca kłamstwo, to proszę powiedzieć, która z rzeczy, które ja dzisiaj tu powiedziałem, jest kłamstwem.
przechodziłem, jesteśmy na terenie publicznym. No, powiedzieliście, że Unia Europejska
Albo ja.
Które, te, które ja powiedziałem.
narzuca państwom członkowskim dyrektywy. To jest po prostu nieprawda.
Narzuca. No państwa członkowskie
Nie,
To jest, to jest prawda.
mają obowiązek wdrożyć
państwa członkowskie,
Oczywiście to jest prawda.
dyrektywę.
bo je, które najpierw dobrowolnie uchwalają. To nie jest narzucenie.
Dobrowolnie w takich, w takich przypadku, że mamy tam mniejszość.
Dobrowolnie, z prawem weta. Nie.
Nie, nie mamy prawa weta.
Państwa członkowskie, komisja, gdzie są przedstawiciele demokratycznych rządów i Parlament Europejski.
Zaktualizuję wiedzę.
Dopiero te trzy instytucje muszą się zgodzić, żeby była dyrektywa europejska.
W żadnej z nich nie mamy większości.
Jak się już zgodzimy, to oczywiście trzeba ją wykonać.
To proszę podać jeden przykład, kiedy, kiedy my wbrew interesowi Niemiec przegłosowaliśmy jakąś, jak, jakąś sprawę
Pa, Dobromir, po, pozwól, że
No, pan prezydent mówił, że
korzystną dla nas.
my pana Sikorskiego nie przekonamy.
Unia Europejska nam narzuciła dyrektywę o energooszczędnych żarówkach. I to jest po prostu nieprawda. Dyrektywa była, była, była uchwalona, zaproponowana przez Komisję na prośbę państw
Spadła z nieba.
Mhm.
członkowskich. A wiecie, kto reprezentował Polskę na tej Radzie Europejskiej? Pan prezydent Lech Kaczyński. I to są dokładnie takie fake newsy o Unii Europejskiej, które doprowadzają do nieszczęść, do
Czyli dokładnie to, co Krzysztof mówił.
Nie, niech pan pozwoli, że odpowiem, jeżeli pan zarzuca kłamstwo.
wyprowadzenia. Proszę bardzo.
E, sformułowanie co do tego, e, czy dyrektywa uchwalana jest przez Unię Europejską, czy przez państwa członkowskie, które zasiliły instytucje unijne swoimi przedstawicielami, nie jest to różnica co do faktów, jest to różnica co do opinii.
Nie.
My uważamy, jest to dokładnie różnica co do opinii. My uważamy, że osoby takie jak pan, pana były kolega partyjny Donald Tusk, które zasiliły Unię Europejską, nie reprezentują już państw, nie reprezentują społeczeństw.
A Morawiecki reprezentuje?
Repre...
Jest członkiem Rady Europejskiej i bez jego głosu nie ma dyrektywy.
Krytykę... Panie, gdyby pan nie przerywał, ja kulturalnie wysłuchałem pańskiej opinii, mimo że jest pan nieproszonym gościem naszej konferencji, to kulturalnie wysłuchałem i proszę pozwolić, że kulturalnie odpowiem. Zanim pan przyszedł, powiedziałem, że pan premier Morawiecki zdradza polskie interesy, proponując cztery polskie, cztery nowe unijne podatki. Wyjaśniłem, dlaczego tak uważam. Wyjaśniłem, dlaczego złamaniem polskich interesów gospodarczych jest wprowadzanie na forum unijnym czterech nowych podatków. Uważam, że rolą polskich patriotów jest bronić polskiej suwerenności w wymiarze gospodarczym, nie centralizować podatków unijnych. Z mojej wiedzy wynika, że polska dyplomacja od lat przeciwdziałała na przykład dyrektywie C C T B, która miałaby scentralizować podatki dochodowe. Dlatego, że oceniamy, że byłoby to w interesie państw zachodnich.
Nie podatki dochodowe. Mylicie, myli pan centralizację podatków z centralizacją sposobu
A pan, a pan próbuje...
Ich naliczania.
statystyki, sposob, tak, metodologii ich, ich wyliczania.
Tak, i uważam, uważam, że żadna metodologia, oczywiście, że nie jest to samo.
To nie jest to samo. To nie jest to samo.
Oczywiście, że nie jest to samo. Jesteśmy przeciwni zarówno jednemu, jak i drugiemu. Uważamy, że każda centralizacja w Unii Europejskiej służy przede wszystkim państwom zachodnim, a nie naszym państwom.
Nieprawda. To jest nieprawda.
Mamy prawo do takiej opinii, podobnie jak mamy prawo do opinii, że osoby, które zasiliły instytucje europejskie,
Unia Europejska, nieprawda, ale to jest nieprawda. Nieprawda.
Proszę załatwić wycofanie pakietu mobilności.
wyemancypowały się. Jeszcze, jeszcze Dobromir, jeżeli pozwolisz, jeszcze jedna rzecz, którą podkreśliłem, zanim pan do nas dołączył, była taka, że ogromna większość ludzi w instytucjach unijnych nie wywodzi się z państw nowej dziesiątki.
Tam pan, niech pan to tam zakręci.
Wasza dyplomacja, kiedy Platforma rządziła przez osiem lat, próbowała to zmienić. Nie wskóraliście nic. Prawie w ogóle nie ma Polaków w instytucjach unijnych, nie piastują żadnych wpływowych stanowisk.
Nieprawda. Mieliśmy ambasadorów w Kijowie, w Jordanii, w paru innych miejscach.
Żadnych. Dostaliście ochłapy od instytucji unijnych. Taka jest prawda.
Przeszliśmy do Unii trochę później, ale jest nieprawdą, że Komisja Europejska ma wyłączność na reprezentowanie wszystkich państw członkowskich w dziedzinie handlu.
Trochę później, tak.
Dzięki temu, reprezentując rynek pięciuset milionów ludzi, mamy znacznie lepsze warunki handlu z, potęg, z potęgami, z potęgami światowymi.
I to błąd, to niedobrze. To niedobrze. To niedobrze. I jesteśmy najwolniej rozwijającym się obszarem na świecie. Pogrążonym najpierw w kryzysie strefy euro.
Jako Polska nie mielibyśmy najmniejszych szans na dobre układy handlowe, czy to z Chinami, czy ze Stanami Zjednoczonymi.
Pan prezentuje swoje opinie polityczne jako fakty i przychodzi zakłócać, i przychodzi zakłócać, oczywiście, że działa, natomiast pańskie opinie co do tego, jak korzystać z ekonomii skali, to są wyłącznie pańskie opinie i pan uważa, że całe społeczeństwo powinno je podzielać.
Bo ekonomia skali działa. Nie, to nie są opinie.
Podobnie jak uważa Tusk, jak uważają e, poprawne politycznie media, które kiedy wchodziliśmy do Unii Europejskiej, nie dały żadnego czasu eurosceptykom.
Nie.
Mieliście przygniatającą przewagę we wszystkim i zgodnie z kryteriami demokratycznymi Rady Europy te
I za pieniądze unijne robiliśmy kampanię.
Przypomnę, że wstąpienie, wstąpienie do Unii Europejskiej poparł papież Polak Jan Paweł drugi i pan to powinien wiedzieć.
referendum nie było w ogóle referendum demokratycznym. Oczywiście, że to wiem, nie zgadzałem się w tej kwestii z Janem Pawłem drugim i z dużą częścią polskiego episkopatu.
Co za bezradność argumentacyjna.
Nie wiedziałem, że jest pan takim, nie wiedziałem, że jest pan takim klerykałem, że uważa pan, że mam podzielać opinie polityczne biskupów.
Ale naród w dwudniowym referendum. Nie, nie trzeba być klerykałem, żeby szanować Jana Pawła drugiego. Zgodzi się pan?
Oczywiście szanuję Jana Pawła drugiego, nie zgadzam się z jego opinią w kwestii przystąpienia Polski do Unii Europejskiej.
Od Unii Lubelskiej do Unii Europejskiej naród zdecydował w dwu,
Panie ministrze, kasowanie innych frazesami już minęło, ten czas się skończył.
naród zdecydował w dwudniowym referendum, więc nie mówcie, że to zostało nam narzucone. To była decyzja polskiego narodu i jak pokazuje Brexit,
Narzucona nam została skrajnie jednostronna kampania.
Po zapłaconej przez Unię kampanii referendalnej.
możemy z Unii w każdej chwili, w każdej chwili wyjść, więc nie ma żadnego ograniczenia polskiej suwerenności.
Możemy wyjść docierając do społeczeństwa z argumentami takimi, że cztery nowe unijne podatki są szkodliwe i że PiS, Platforma, P S L, S L D zgadzają się w tej kwestii. Próbować docierając do społeczeństwa przez ośrodki medialne takie jak T V N, Polsat, T V P, które wszystkie popierają Unię Europejską. Rzeczywiście mamy tu wielką swobodę. Dziękuję za łaskawość, panie ministrze. Dziękuję. Tak jak w trakcie referendum do Unii Europejskiej.
Dziękuję za debatę. Proszę więcej nie grzeszyć wprowadzaniem narodu w błąd w sprawie Unii Europejskiej.
Nie wykazał pan żadnego błędu poza niezgodnością z pana indywidualnymi opiniami politycznymi.
Nieprawda. Pan
My mamy prawo do
Ja panu,
europoseł powinien był się nauczyć, jak
swoich opinii.
ja panu, ja panu, ja bardzo dobrze wiem, Uczestniczyłem w tym wielokrotnie.
uchwalana jest dyrektywa europejska. Demokratycznie przez państwa członkowskie i ich demokratycznych przedstawicieli.
To niech, niech pan sobie, ja polecam panu, ja polecam panu fi, filmy, zresztą na moim kanale dostępne, z tego jak bez, na, niech pan sobie obejrzy bezsilne jęki e, posłów Platformy i całej Europy Wschodniej w dyskusji nad pakietem mobilności. I niech pan to zjedzie, zobaczy, nadkręci.
W demokracji nie zawsze się wygrywa.
No to, no to, a kiedy się, kiedy
Fakt? Nie zawsze.
Dobrze.
wygraliśmy? A kiedy wygraliśmy?
Nie zawsze.
E, panie ministrze, dziękuję bardzo.
Życzę powodzenia. Do widzenia.
Dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję.
Do widzenia.
Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy niespodziewanemu gościowi, dziękujemy Państwu dziennikarzom, którzy również e, uwiecznili tą sytuację.
Do widzenia Państwu.
Jak widzicie Państwo, nasza e, praca na froncie obrony polskiej suwerenności obfituje w niespodzianki. Jesteśmy do tego całkowicie przyzwyczajeni od czasu debaty przedakcesyjnej, gdzie byliśmy całkowicie z tej debaty wykluczani do tego momentu, kiedy jak widać zwolennicy centralizacji unijnej gotowi przyjść, zarzucać nam kłamstwo i niezdolni wykazać żadnego kłamstwa poza niezgodnością z ich własnymi opiniami politycznymi. Zupełnie typowa sytuacja. Nie wiem, Dobromir, czy chcesz coś jeszcze dodać?
Nie no, mieliście Państwo też okazję zobaczyć, jak to działa. Unia Europejska kupuje sobie elity polityczne różnych krajów, obsypując je przywilejami i te, i te unijne już wtedy elity są tak naprawdę namiestnikami Unii na Polskę i jeżdżą tutaj i opowiadają kłamstwa na temat, na temat tego, jak nam się wszystko opłaca. No, trudno uznać, że człowiek, który jest na utrzymaniu Unii, jest wobec nas szczery. No, niektórzy się zdarzają, jak ja mimo wszystko, prawda, mówiłem, że szczerze, że to ten parlament jest do likwidacji, no ale od większości trudno to oczekiwać. No i mieliśmy przykład takiej, takiej oczywistej, bez, dość bezradnej argumentacyjnie propagandy tutaj rozpaczliwie broniącej sponsora w obliczu zarzutów.
Ostatni argument, papież Polak.
A ostatni argument już <laughs> jest Polak, no trudno to jakoś rozsądnie skomentować, także to chyba tyle, tak?
Centrolewica zawsze, kiedy potrzebuje, będzie próbowała podeprzeć się papieżem. Dziękujemy Państwu bardzo za obecność. Pozdrawiamy w ten miły piątkowy dzień. Zachęcamy do obrony razem polskiej suwerenności. My będziemy walczyć.
Dzięki.